Eurowizja 2024 dostarczyła nam więcej afer niż muzyki, ale w prawie 70-letniej historii konkursu piosenki Eurowizji zdarzyły się momenty, które były równie skandaliczne i równie kontrowersyjne. Zapraszam Was na największe dramy Eurowizji. Cześć wszystkim, z tej strony Miechulec i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy miniserię, bo tylko dwuodcinkową, związaną z dramami na Eurowizji. Omówię najważniejsze, najbardziej kontrowersyjne moim zdaniem przykłady z historii konkursu piosenki Eurowizji. Zaczniemy od tych historycznych, by w kolejnym odcinku przejść do tych najnowszych. Będzie dużo się działo, więc zapnijcie pasy, szczególnie że jest kilka afer, w których brała udział Polska. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i jak pokazują statystyki, większość z Was ogląda moje filmy, ale jeszcze mnie nie subskrybuje. A jeżeli jesteś zainteresowany Eurowizją, to koniecznie zostaw subskrypcję, by nie przegapić żadnego nowego filmu. A jeżeli potrzebujecie Eurowizji na co dzień, to oczywiście odsyłam Was na media społecznościowe, gdzie na bieżąco publikuję różnego rodzaju newsy i ciekawostki związane z konkursem. Polityczne głosowanie to argument, który najczęściej jest podnoszony przez krytyków Eurowizji. No bo przecież Grecja głosuje na Cypr, a Cypr głosuje na Grecję, kraje skandynawskie na siebie, kraje byłej Jugosławii na siebie, kraje Wschodu i Kaukazu na Rosję lub Ukrainę. A kto głosuje na Polskę? Nikt. No, nikt poza Polonią. Choć zjawisko politycznego głosowania to czas od wprowadzenia televotingu, to istnieje teoria, że już w 1968 roku Wielka Brytania jako pierwsza padła ofiarą zjawiska politycznego głosowania. Brytyjczyków reprezentował Cliff Richard, już wtedy topowy i znany na skalę międzynarodową piosenkarz. Jego Congratulations było zdaniem bookmacherów murowanym kandydatem do wygrania Eurowizji i umówmy się, swoją energią wyróżniało się na tle konkursowej stawki. Ostatecznie mimo chwytliwego utworu i światowej rozpoznawalności Cliff Richard przegrał jednym punktem z reprezentantką Hiszpanii Massiel. Jak do tego doszło? Na początku warto przypomnieć, że aż do końca lat 90. wynik na Eurowizji zależał jedynie od jurorów. W 1968 roku obowiązywał system głosowania, w którym każdy kraj miał 10 głosów do rozdysponowania, więc liczba punktów do zdobycia była mniejsza. Tym samym manipulując wynikami w jednym lub w dwóch krajach można było mieć znaczący wpływ na końcowe wyniki głosowania. Po latach hiszpański komentator przyznał, że właśnie tak było w 1968 roku. Hiszpania pod rządami dyktatora Francisca Franco była izolowana na arenie europejskiej, dlatego władza szukała sposobu na sukces. Tym miała być Eurowizja. Podobno sam Franco był zaangażowany w kontakty z telewizjami w różnych krajach. W zamian za pomyślne głosowanie hiszpański nadawca miał kupować prawa do emisji programów z innych krajów u siebie. Choć te ostatecznie nigdy nie zostały wyemitowane, sam proces się powiódł. Eurowizję wygrała Hiszpania i kolejny konkurs został zorganizowany w Madrycie. Oczy całego świata choć na chwilę i w pozytywny sposób zostały zwrócone na Hiszpanię. Eurowizja swój pierwszy poważny kryzys przeszła w 1970 roku. Kryzys to mało powiedziane. Przez decyzję organizatorów poprzedniej edycji w tej wzięło udział zaledwie 12 krajów, co jest jak dotąd najmniejszą liczbą państw uczestniczących w konkursie.
W pierwszych edycjach Eurowizji, na ogół, choć nie zawsze, przyjmowano zasadę, że każde państwo ma do rozdysponowania 10 głosów. Czasami więc jurorzy głosowali po jednym punkcie na 10 propozycji, innym razem jeden kraj zdobywał nieco więcej głosów. Ten system miał jednak wielką wadę – potencjalne remisy. Im więcej uczestników, tym większa szansa, że głosy jeszcze bardziej się rozłożą. I do takiej sytuacji doszło w 1969 roku, kiedy to cztery państwa – Francja, Hiszpania, Holandia i Wielka Brytania – uzyskały 18 punktów. W tamtych czasach regulamin nie mówił, kto będzie zwycięzcą, jeśli więcej niż jeden kraj otrzyma tę samą liczbę punktów, a więc wygrało cztery państwa. Taką decyzję później zbojkotowało pięć krajów: Austria, Finlandia, Norwegia, Portugalia i Szwecja. Ta sytuacja i widmo potencjalnej rezygnacji kolejnych państw skłoniło EBU do zmian w zakresie procedury głosowania. Jeszcze w 1970 roku wprowadzono zasadę, że w przypadku remisu na pierwszym miejscu remisujące kraje miały ponownie wykonać swoje utwory, a państwa głosowały już tylko na nie przez podniesienie ręki. Zapytacie, co w sytuacji, gdy znów pojawiłby się remis? I tu uwaga, nic. Wygrywały wszystkie państwa remisujące. Dopiero rok później, bo w 1971 roku wprowadzono bardziej skomplikowany, choć dalej nieidealny system, gdzie dwójka jurorów z każdego kraju przyznawała od 1 do 5 punktów dla każdej piosenki. Ostatecznie po kilku modyfikacjach od 1975 roku obowiązuje system ten, który z niewielkimi modyfikacjami znamy do dzisiaj. Choć w sieci znajdziecie bez trudu nagłówki, że Eurowizja 2024 była organizacyjną katastrofą, to jednak nic nie przebije tej z 1991 roku. Konkurs został zorganizowany we Włoszech po zwycięstwie Toto Cotugno rok wcześniej. Początkowo areną zmagań miał być Teatro Ariston, gdzie rozgrywany jest festiwal piosenki włoskiej Sanremo, którego idea stała za powstaniem Eurowizji. Symboliczne miejsce nie było jednak przystosowane do przyjęcia tak dużego wydarzenia. Dodatkowo doszła kwestia niepokojów na świecie, rozpadu Jugosławii i wojny w Zatoce Perskiej. W związku z tym po wielu dyskusjach na 3 miesiące przed konkursem przeniesiono go do Rzymu. A tam wszystko było źle. Próby były opóźnione, awarie oświetlenia były na porządku dziennym, a występ Karoli usłyszeli tylko widzowie w telewizji, w przeciwieństwie do widzów w sali, gdzie nastąpiła awaria nagłośnienia. To jednak nie było najgorsze. Najgorsze było prowadzenie przegadane, przeciągnięte i przede wszystkim w większości po włosku. Do tego dochodzi kwestia niewidocznej momentami tablicy wyników, wskutek czego przebieg głosowania był dla wielu widzów po prostu niezrozumiały. Co więcej, przebieg ten był niezrozumiały także dla samych prowadzących, którzy odczytywali błędną punktację, nie znali obowiązujących zasad, przez co wielokrotnie musiał im przerywać i ich korygować ówczesny kierownik wykonawczy Frank Neff. Polska drama. Wszyscy wiemy, że Polska miała niezwykle mocne wejście do konkursu piosenki Eurowizji za sprawą Edyty Górniak i To Nie Ja. Wywalczone drugie miejsce w Dublinie jest wciąż barierą nie do pokonania dla kolejnych jej następców i na trwale ten utwór zakorzenił się w świadomości Polaków. Słyszymy Eurowizja, myślimy Edyta Górniak, nucimy To Nie Ja.
Przez wiele lat narastał także inny mit związany z tym startem, a mianowicie, że Polska nie wygrała Eurowizji tylko dlatego, że Edyta Górniak podczas próby ocenianej przez jury wykonała fragment utworu w języku angielskim, co wówczas było sprzeczne z zasadami Eurowizji. Taka sytuacja rzeczywiście miała miejsce i wywołała ona kontrowersje wśród delegacji, ale nie zaważyła ona na ostatecznych wynikach. Różne źródła podają, że 6, być może 8 z 25 delegacji biorących udział w Eurowizji 1994 zgłosiło ustne pretensje do organizatorów ze względu na złamanie regulaminu przez polską wokalistkę. Polsce groziła dyskwalifikacja, miała nawet zniknąć z tabeli punktacyjnej, a kompozytor polskiej piosenki Stanisław Syrewicz, mieszkający na stałe za granicą i mówiący biegle po angielsku, próbował ratować sytuację, rozmawiając z organizatorami. Ostatecznie Edyta Górniak wystąpiła w finale, a tylko 3 kraje nie przyznały punktów polskiej piosence. Z kolei różnica między zwycięzcą a drugim miejscem wynosiła 60 punktów, więc nawet jeśli wykonanie fragmentu To Nie Ja po angielsku miało wpływ na oceny jurorów, to nie zdecydowało ono o wygranej. Początkowo skandal wywołany przez polską delegację przypisywano infekcji gardła wokalistki, dla której wykonanie fragmentu po angielsku miało być po prostu mniej obciążające. Jednak po latach Edyta Górniak przyznała w wywiadzie dla eurowizja.org, że wraz z jej menadżerem Wiktorem Kubiakiem wiedzieli, że łamią regulamin. Nieoficjalnie wiadomo, że motywem dla takiego zabiegu miała być chęć międzynarodowej promocji wokalistki i jej repertuaru. Choć Eurowizja z zasady jest apolityczna, a zgłoszone utwory zgodnie z regulaminem nie mogą zawierać odniesień do bieżącej czy przeszłej sytuacji politycznej, to jednak z historii Eurowizji wiemy, że zdarzają się czasami piosenki tak zwane political statements. Czasami są to tak zwane peace songi jak Keine Grenzen, Wars for Nothing, czy tak jak w tym roku słowa o pragnieniu pokoju. Czasami poruszane są kwestie społeczne jak temat uchodźców w interwale Eurowizji 2016, ale częściej dochodzi do kontrowersji związanych z animozjami między krajami. Nie będę tutaj wymieniał wszystkich przykładów, wybrałem jeden, o którym mogliście nie słyszeć. W 2000 roku nadawca IBA z Izraela postawił na wybór wewnętrzny, a na Eurowizję do Sztokholmu pojechała szerzej nieznana grupa Ping-Pong, która swoje zgłoszenie wysłała dla żartu. Już ogłoszenie wywołało kontrowersję, bo piosenkę uznano za tandetną. Energiczna piosenka z prostym rytmem i prostym tekstem skrywała jednak ukryty przekaz. Tekst opisuje izraelską kobietę, która nawiązuje romans z mężczyzną z Damaszku, stolicy Syrii. To kluczowe, bowiem w tamtym czasie Izrael już kolejną dekadę negocjuje z Syrią nawiązanie stosunków dyplomatycznych. Co więcej, Syria wspiera libańskie bojówki i nie uznaje przejęcia wzgórz Golan przez Izrael. W tej atmosferze zespół jedzie na Eurowizję. Opinia publiczna w Izraelu wpada w złość, gdy podczas prób grupa zmienia nazwę piosenki z Sameach na Be Happy i w końcowym refrenie wymachuje flagami izraelskimi i syryjskimi. Formacja otrzymuje informację, że jeżeli wystąpi w ten sposób podczas finału, będzie musiała pokryć wszystkie koszty startu na własną rękę. To nie zniechęca członków ping-ponga i powtarzają swój występ z prób. To nie przynosi jednak sukcesu, Izrael kończy rywalizację na 22 miejscu z dorobkiem 7 punktów. Po finale w Izraelu rozpętała się burza, sprawą zajął się nawet Kneset, czyli izraelski parlament, który oskarżył członków formacji o przyniesienie hańby całemu narodowi. Twórcy występu tłumaczyli, że ich piosenka miała pozytywne i pokojowe przesłanie, A te gesty miały pokazać, że są nowym pokoleniem Izraelczyków, wolnym od jakichkolwiek uprzedzeń. Po tej Eurowizji nadawca w kolejnym roku zdecydował się na organizację preselekcji, zespół Ping-Pong rozpadł się, ale ich utwór Sameach stał się hitem w kraju. To by było na tyle w części pierwszej. Dajcie znać w komentarzu, która z historii spodobała Wam się najbardziej lub czy jest jakaś drama z historii Eurowizji, o której powinienem opowiedzieć, a o której jeszcze nie opowiedziałem. A jeżeli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję, jeśli jeszcze nie obserwujecie mojego kanału, jak również zachęcam do obserwowania mnie w mediach społecznościowych, gdzie prezentuję zawsze najnowsze ciekawostki i newsy związane z konkursem. To by było na tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!